Cześć Wam, kochani, no to co, chcecie posłuchać następnej komedii, która się wydarzyła podczas mojej pracy <laughs> jako opiekunka do podopiecznej? No to posłuchajcie. A to będzie opowiadanie nawiązując do poprzedniego mojego filmu, tam gdzie miałam oczy na talerzu. <laughs> Dzisiaj jestem na pauzie, a z racji tego, że wczoraj miałam dzień wolny, to przyjechała mojej podopiecznej córka, no i syn pojechał po dobre zakupy. Zakupił u rzeźnika szynkę bardzo dobrej jakości, przepyszna szyneczka. Kupił pasztetową, kupił salami czosnkowe, bardzo smaczne, bardzo mi też smakuje. No i taki ser specjalny, podpalany, jakby z lekka, no nie, on nie jest podwędzany, on jest z lekka tak jakby przysmalany, o, ma taki troszeczkę inny posmak. No i wczoraj na Mittagessen wszyscy zasiedli do stołu, no i spożywali bardzo smaczne, dobrej jakości jedzonko, no posiłek. No ale wiadomo, że wszystkiego nie zjedli. Sobie dyma puszczam. Wiecie, też jest film. Dymka sobie puszczam. No i zostało wiadomo. Córka dzisiaj po śniadaniu rano pojechała do siebie. Ja już mam normalny dzień pracy, no ale jestem na pauzie teraz i wiadomo, zostało w lodówce, no i szykuję Mittagessen. Słuchajcie, zazwyczaj moja podopieczna to je, śniadanie to my jemy razem powoli, godzinę czasu, a ja tak <laughs> lubię. No, także mi się nie śpieszy, ja jestem cierpliwa. No i Mittagessen jemy tak samo zawsze z godzinkę sobie siedzimy, a to to, a to tamto, a to taki serek, a to taki serek, a to ogóreczka, a to pomidorka, a to twarożek z ziołami, no takie różne pierdołki, które są w lodówce. A dzisiaj ukroiłam po plasterku tej pasztetowej, to jest taka pasztetowa, ale bardzo smaczna, taka wątrobiana. Szyneczki położyłam 4 takie zawinięte plasterki, no i 6 kawałeczków salami tej z czosnkiem. No i moja podopieczna tak siada do stołu i tak patrzy i mówi: ojej, że to za dużo. To za dużo tego wszystkiego, że ona tego nie zje, słuchajcie.
A ja mówię, no to nie ma żadnego problemu, jak nie zjemy, no to z powrotem schowam do lodóweczki. A u nas jest tak właśnie, że to znaczy u nas, u mojej podopiecznej w domu jest taki zwyczaj, że wszystko kładzie się na stół, na półmiskach, na talerzykach i każdy ma swój talerzyk i nakłada sobie. No ja zrobiłam ogórki konserwowe, cebulkę pokroiłam drobniutko, pomidorka pokroiłam z cebulką, jajka ugotowałam, no po jednym dla nas, takie cieplutkie były ugotowane tak na wpół twardo, wpół miękko, bo ja tak lubię. No i było co jeść, słuchajcie, hello! No i ja tak patrzę na tą moją podopieczną, co ona tak zasuwa, tak szybko je. Do jednego kawałeczka bułeczki, bo ja bułki zawsze kroję na takie plastry i robię tościki. I ona do jednego takiego kawałeczka bułeczki wcina, bierze raz szynkę z salami, to te dwa plastry salami, to ogórka, to pomidora, to jajko. Znowu bierze salami, potem tą pasztetową. Słuchajcie, ja tak patrzę na nią, co ona tak zaiwania z tym jedzeniem. Aż w końcu mówię, spokojnie, powoli jedz, bo żebyś się nie zakrztusiła, popij to wodą. Ona tak, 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 że nie, nie, że langsam, langsam, że ona powoli je. No ale tak patrzę, obserwuję ją, już połowy nie ma na tych półmiskach. Słuchajcie, zjadła ten Mittagessen w przeciągu 15 minut. Ja tak się, słuchajcie, śmiałam pod nosem. No to ja widzę, że ona strasznie głodna raptem się zrobiła. No ona po prostu tak łapczywie to jadła, żeby jak najwięcej zjeść, a jak najmniej mi dać. <laughs> Serio, no naprawdę mówię wam, to jest taka komedia. Więc ja tak przystopowałam, bo głodna nie byłam. I tak patrzę i został jeden kawałek pasztetowej, jeden plasterek salami i pół plasterka szyneczki. Jajko wrąbane, pomidorki już wrąbane, <laughs> ogórki wrąbane. I tak siedzi. I widzę, że ona już po prostu nie może. Ona się już tak najadła. No kurde, słuchajcie, ileż można. Przecież niedawno było śniadanie. <laughs> <laughs> Ja tak mówię do niej, no to co? To tu masz jeszcze po jednym kawałku, wcinaj. Nie, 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 że nie, nie, ale patrzy na te resztki, co zostały na tych półmiskach, patrzy zachłannie tymi oczami. A ja mówię, słuchaj, zrobię ci jeszcze jeden kawałek bułeczki, tościka ciepłego i zjesz. No to dobrze. Słuchajcie, i wpędzlowała to wszystko. Ja z tego wszystkiego to zjadłam jeden plasterek salami, cieniutko pokrojony oczywiście, i pół plasterka tej pasztetowej. A tą szynkę, słuchajcie, ona wpędzlowała całą. I ja tak sobie myślę, ojejku, kochany, jak ta łapczywość została, jak ta łapczywość zostaje. Ale wiecie, ja tak z jednej strony to pomyślałam sobie, żeby ona dobrze spała, bo ona, jak ja wychodzę tutaj na pauzę, na spacer, to ona leży w łóżku i żeby ją po prostu żołądek nie bolał. No ale ta łapczywość po prostu wygrała i tak sobie myślę, a to najwyżej pójdzie do toalety i wiecie co zrobi, nie? No. No i komedia, mówię wam, na całego, a ja mam tutaj taki ubaw. Ja się nigdy nie spotkałam z czymś takim, żeby ktoś komuś patrzył na talerz, ale ona na przykład nie zreflektowała się, że ja na przykład tak mało zjadłam. To było jej w to graj. <laughs> A jeszcze przed wyjazdem, bo dzisiaj ta córka wyjeżdżała o 10 godzinie pociągiem, na pociąg. Tam syn podopieczny ją oczywiście dowiózł na dworzec. No i przed wyjazdem ta córka mówi, że do tego swojego brata, że on za dużo kupuje. Że on za dużo kupuje, jest za dużo mąki, jest za dużo owoców, <laughs> jest w ogóle za dużo wszystkiego. No, także córka ma to po mamusi, oczywiście, nie? No i nie wiem, może tata podopieczna usłyszała to. A córka i moja podopieczna to jest jedno ucho. <laughs> Wiecie chyba, o co chodzi. No i tak po prostu tak się pośpieszyła z tym swoim jedzeniem. Mamma mia, nigdy jeszcze się nie spotkałam z czymś takim, żeby ktoś komuś patrzył w talerz. Ani w Polsce, nawet tutaj w Niemczech, bo to przecież nie jest jedna rodzina, do której przyjeżdżam. Jakaś taka inna serdeczność była, że właśnie wręcz odwrotnie, że jedz, jedz do mnie mówią. A ja mówię, dobrze, dziękuję ślicznie, ale no ileż można jeść, jestem najedzona, dziękuję bardzo, ja zawsze podziękuję. Ja na przykład jak Zrobię śniadanie, czy ten Mittagessen przygotuję, czy obiadek jakiś zrobię, to wyobraźcie sobie, że ta moja podopieczna, ja ją bardzo lubię, ale ona nigdy mi nie podziękowała za to, że tak fajnie przyrządziłam te jedzenie, bo się staram, żeby to zupełnie inaczej smakowało, jak zazwyczaj gotuje jej córka czy syn. No syn bardzo fajnie gotuje, to nie mogę powiedzieć, a córka to tam zawsze, aby jak najtańszym kosztem zrobi. No ostatnio ona zrobiła takie kulki z czerstwych bułek, z czerstwego tostowego chlebka. No i ona wcześniej to zrobiła i schowała do zamrażalnika. A potem to ona to jakoś ugotowała, pokroiła na plasterki, do tego sałatę zrobiła z jakimś takim sosem, woda, ocet, cukier, sól. <laughs> A ja to zawsze staram się nawet z tego, co jest, upichcić coś takiego, że zresztą, słuchajcie, widzę, jak ona je. Jak ona je łapczywie ten obiad. Ale nigdy nie powiedziała mi na przykład, że ojej, jakie to było smaczne. To, wiecie, nie zależy mi na tym, żeby powiedziała, żeby mnie pochwaliła, ale to tak nawet z grzeczności, bo ja zawsze jak kończę posiłek, to zawsze mówię dziękuję bardzo, było bardzo smaczne, a ona tylko tak zawsze patrzyła na mnie, zawsze patrzy i głowę spuszcza w stół i nic nie powie. Nic nie powie, że jej smakowało czy coś, ale słuchajcie, wpierdziela wszystko tak, że gdyby mogła, to takie jej uszy się trzęsą podczas jedzenia, gdyby mogła, to by odfrunęła. Serio. <laughs> I ja tak sobie zażartowałam. Ojejku, jak ja się uśmiałam. I mówię do niej, słuchaj, jutro jest niedziela, może syn pojedzie po jakieś ciastko kupi. A ona jak to usłyszała, mówi nie, że ona nie lubi ciast. Ona nie lubi ciast. Ale słuchajcie, tylko jej postawić. Tylko jej postawić, to by wszystko po prostu zmiotła ze stołu, nie? <laughs> No i ona mówi, że ona nic nie kupuje z marketu, bo tam wszystko jest niedobre, nieświeże. Ona nic nie kupuje, żadnych ciastek, żadnych ciast z marketu. A ja mówię, nie z marketu, słuchaj, z ciastkarni niech przywiezie. A ja to zrobiłam wszystko specjalnie, nie dla śmiechu. O, ona takie gały wielkie wybałuszyła i mówi, nie, że tam też jest wszystko niedobre, że ona nie chce. A ja mówię, no dobrze, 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 spokojnie. Ja mówię, dobrze, dobrze.
To w takim razie ja coś zrobię, jakiegoś naleśnika może z marmoladą. A, patrzy i duma, co z tym naleśnikiem? A ja mówię, słuchaj, jest naprawdę 5 toreb mąki. I posłuchaj mnie, zrobię jakieś placuszki, no żeby ta mąka się też nie zmarnowała, bo jest to kupione, kiedy to się zje? No to tak zastanowiła się chwilę i mówi, no dobrze, ale nie za dużo, nie za dużo, że dobrze, dobrze, ona zje tylko jednego placuszka z jabłuszkiem, nic więcej. Słuchajcie, a ja wiem, że ona zje i 6 sztuk na 100%. Przecież ja widzę, jak ona je z apetytem. A ja mówię, dobrze, po jednym najwyżej placuszku zrobimy sobie, a ona, no dobrze, ewentualnie <laughs> po dwa. A ja mówię, dobrze, to zrobię po dwa placuszki z jabłkiem, będziemy mieli na jutro, na niedzielę. A wiecie, placuszka zrobić, jabłuszka w cieście, to raz, dwa, trzy, robi się ciasto naleśnikowe. No ja dodam, no jak ja robię, daję mąkę, troszkę wody, więcej mleka, jajko całe wbijam, cukier waniliowy daję, szczyptę soli. No i robię tak, że to po prostu będzie smakować nam mniam, mniam, mniam. Jabłuszko obieram ze skórki w takie cieńsze talarki, żeby to szybciej po prostu się ścięło w tym cieście. No i będzie smakowicie <clears throat> to wszystko i wyglądać, i smakować. No i jest taka bio śmietanka słodka. No to postawię też w takim dzbanuszku, że będzie można tego placuszka polać tą śmietanką. No i po prostu to będzie taka, no to będzie taka poezja, że tak nazwę, bo jest to naprawdę bardzo smaczne. No i tak to jest. Ja tutaj chcę troszeczkę żartem coś powiedzieć, ale nie da rady, bo ona bierze wszystko na poważnie i od razu w panikę wpada, że nie, nie, że nie, nie, za dużo, nic, nic. W ogóle najlepiej to, żeby ona jadła, ale żeby nic nie ubywało ani z lodówki, albo ze spiżarni. Żeby to wszystko leżało i żeby ona oczami widziała, że to wszystko jest. No ale niestety, no trzeba tak gospodarzyć, żeby się nic nie wyrzucało i żeby wszystko zachowało datę ważności do spożycia, tak?
I taką to mam komedyję <laughs> tutaj właśnie na zleceniu. No ale ja już jestem tutaj po raz czwarty. Ja wiem, jak podejść do tematu, do sytuacji. No a potem ją próbowałam już jakoś rozśmieszyć, bo jeżeli senior czy seniorka się jakby trochę wręcz nawet zdenerwuje, no to w tym momencie ona jest wtedy nerwowa i trzeba robić tak, żeby miała spokojny sen i żeby się nie denerwowała. No. No i później rozśmieszyłam ją, powiedziałam jakąś tam krótką opowiastkę, jedną, drugą, trzecią i ona zaczęła się głośno śmiać. No i zapomniała o tym wszystkim. No i w sumie jestem spokojna, mogę sobie spacerować, że będzie miała ten sen popołudniowy spokojny. Ale ona zawsze chce, żebym ja do niej wracała na to zlecenie, no bo ze mną ona ma wesoło, ona może tak troszeczkę się jakby powsprzeczać żartobliwie ze mną i to jej odpowiada. To ją tak jakby pobudza do życia, do humoru, do dobrego samopoczucia i zawsze się pyta, czy ja do niej przyjadę z powrotem. Mówię, że tak, tak, że przyjadę. No to wtedy ona jest spokojna. No i ma wtedy dopiero wielki humor i się śmieje. No jest bardzo przyjemna. No, ja w ogóle bardzo lubię ludzi, ja bardzo lubię z nimi przebywać. No i tu no, samo świadczy o tym, że jestem czwarty raz u niej. No i chyba ten piąty raz znowu przyjadę. Ojejku, a ja jestem taką osobą, że ja na przykład lubię zmiany. Ja nie lubię się jakby wiązać z ludźmi, no, którzy załóżmy, no nie są moją rodziną. Dlatego ja przyjeżdżam, jak już przyjeżdżam, to na krótkie zlecenie. Miesiąc czasu i ja wtedy wnoszę troszeczkę życia, troszeczkę tej inności. No, robię to tak od siebie. A tym bardziej, że ona bardzo tego chce, rodzina też bardzo mnie lubi, bo widzą, że wszystko jest w należytym porządku. Jak córka przyjedzie, czy syn mieszka piętro niżej, no to widzą, że ona ma twarz pogodną No i wtedy, kiedy ja nie słyszę, to chwali mnie. Ale nigdy nie pochwaliła mnie, <laughs> żebym ja to słyszała na własne uszy. No to później córka mi mówi, zresztą ja widzę po ich zachowaniu, że oni pytają się cały czas, czy ja wrócę, bo oni bardzo chcą, żebym wróciła. No i tak to wszystko wygląda. Tutaj poprzednim razem przyjechała taka Polka opiekunka, żeby mnie zmienić na ten czas, w którym mnie nie będzie tutaj. No i pyta się, jaka jest podopieczna. No ja mówię, że jest tak i tak, że niech jak potrafi, to niech trochę żartuje i tak dalej. A ona mówi do mnie: o, ja mam żartować? To ja mam jej uprzyjemniać czas? Jak ona będzie dla mnie dobra, to ja będę dla niej dobra. <laughs> A ja mówię do niej: słuchaj, no nie, no to jest chyba jakieś nieporozumienie. To my, w naszej gestii jest to, żeby osobę starszą jakoś zainspirować do czegoś, żeby się dobrze czuła w naszej też obecności, bo właściwie to my jesteśmy u podopiecznych, a nie oni u nas. I to jest nasza praca. No i ta kobieta, która przyjechała, to mówi, że ona się nie będzie tam w niczym wychylać, że ona tam nie będzie robić ponad to, co musi. A ja mówię do niej, no ale to zaraz, no to chyba jest jakieś nieporozumienie, no to co ty w tym momencie robisz, tak? To tym bardziej, że jest to zlecenie bardzo łatwe, lekkie przede wszystkim, no bo tutaj, jak wcześniej wspomniałam, przychodzą pielęgniarki, żeby ją wykąpać, umyć głowę, przychodzi fizjoterapeutka, przychodzi pani fryzjerka, która mojej podopiecznej strzyże włosy, paznokcie jej robi itd. itp. A naszą rolą jest tylko dotrzymać towarzystwa i zrobić te posiłeczki. A ile tej roboty jest? <laughs> Jest jeden cały dzień wolny w ciągu tygodnia, codziennie są 2 godziny pauzy. No tutaj jak się przyjeżdża, to przyjeżdża się prawie jak na wczasy. Ja w ogóle w mojej agencji powiedziałam, że tutaj do pracy, tutaj akurat na to zlecenie, to niech przyjedzie jakaś kobieta, która na przykład w poprzednich zleceniach miała dużo pracy, no bo zlecenia są różne. Są też ciężkie zlecenia, że trzeba naprawdę podjąć się opieki. A tu naprawdę zlecenie jest bardzo łatwe i to jest takie zlecenie, gdzie Polka przyjeżdża i ona naprawdę może się tutaj wręcz zrelaksować.
No i takie tutaj są hopy siupy. Tak to wygląda. No nic. Idę sobie dalej spacerować. Usiądę sobie na ławeczce jeszcze. Popatrzę na ludzi tutaj spacerujących, bo tutaj obok jest szpital. Ludzie przychodzą w odwiedziny do swoich rodzin. Spacerują sobie, a to z psami, a to tam jest też dom opieki po drugiej stronie. To te Pflegedienst, czyli te siostry opiekunki wychodzą z podopiecznymi na spacery, na wózkach inwalidzkich na przykład. No i tak to tutaj wygląda życie. <laughs> Komu filmik się spodobał, to łapka w górę. <laughs> Możecie wpisać jakiś komentarz. Ja to w ogóle oczekuję tych komentarzy, bo tu można i podyskutować na pewne tematy, można się pośmiać. Każdy ma prawo wypowiedzieć się na dany temat. No i jest po prostu bardzo fajnie. Czasami mam pod filmikami więcej tych komentarzy, no i jeden z drugim komentują. To też można po prostu poświęcić jakoś tą chwilę, ten czas, żeby jeden do drugiego napisał cosik, cokolwiek. No i wtedy jest fajnie. No dobrze, no to życzę Wam wszystkim miłego dnia. No i do usłyszenia do następnego mojego filmiku. <laughs> Zapraszam serdecznie i do zobaczenia, do usłyszenia.